Dobra, jestem Fajrant i byłem dzisiaj w paczkomacie, bo już troszeczkę spłynęło rzeczy ze świata. Wziąłem, zamówiłem te nakrętki, zamówiłem szpilki i jeszcze reparaturkę zacisku, chociaż zacisk będę oglądać, czy się leje, ale i tak, i tak musiałem te gumy zacisku po prostu kupić na przyszłość, bo będę regenerował zaciski przednie, a tył to później ewentualnie, czy tam zależy jak wyjdzie. I teraz tak, w kartonie, zaraz by mi się namieszało. Dobra, szpilki. Szpilek wziąłem 7, bo przód wymienię, tak jak mówiłem, bo już zjechane do cna. O, 7 ma być i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Zgadza się, szpilki są ok do wymiany. W tym zestawie jeszcze to jest Łódź. Reklamę robimy za friko, ponieważ no najczęściej jednak tam kupuję, bo najwięcej części, które potrzebuję, tam jest. Uszczelki, tego jeszcze nie miałem. O, i to mi się podoba. Zapakowane, niekombinowane. Pudełeczko jest, zestaw uszczelek jest. Jestem sam ciekawy, jak to w środku wygląda, ale to na później może, bo nie mam takich paznokci, żeby to... Dobra, dobra, może się uda. Aj, cholera. Będzie ciężko. Dobra. Nie mam czym... A, dobra, gdzieś tu chyba długopis mam. Ok. Jest długopis. No i co? Gumki jak gumki. Uszczelki w sensie reparaturka. Co my tu mamy? Coś w środku jest. O. Proszę bardzo. Zaraz sobie poczytam instrukcję obsługi. No i jest jak w mordę strzelił zestaw, jak złoto. Aha, dobra, tu mamy te smarowidło do prowadnic. Ok. Gumki są, wszystko w oryginale. Dobra, to tu mamy. Fajnie, bo zestaw zapakowany jest cały. Jak mi się to podoba, a nie, że ojoj i później kurde pół rzeczy jakie się kupuje to rozpakowane. A tutaj mamy sytuację, to jest inny sklep już. No to niestety lekka zdrada tutaj Łodzi była, ponieważ oryginalne nakrętki W cenie, kurczę, 10 zł od sztuki. Więc tu nie mogłem się niestety zastanawiać zbytnio. Wziąłem od razu 10, bo 5 pójdzie na dzień dobry do wymiany. Więc cena 17, normalna taka 15-17, a tutaj mam oryginały za 10, no to wielce się tam nie zastanawiałem zbytnio. Dobra, liczymy. Zapytałem tylko, czy zapakowane są, bo to mnie interesowało, czy jakiś nie ma kombinatorki. Ale widzę, że są takie jak trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Wszystko się zgadza, więc za te śruby no stówka. To było, nie było, około tam, no około stówki. No tak, ale to jest prawie, że dwa koła na full nowych, także no ja uważam, że cena bardzo dobra. Dobra, więc mam jeszcze kilka takich miejsc, gdzie tam po prostu mam fajne ceny, ale to no to po prostu nie ma co zdradzać za bardzo, bo to <laughs> bo się człowiek napocił też kilka nocy zarwanych, kilka dni. No dobra, to jest to. Szpilki mamy, więc cała piasta z przodu będzie już na nowych szpilach. W miarę przypływu gotówki może powymieniam wszystkie, bo naprawdę, kurde, jak się samemu robi, to później też szpilka zajechana, później nakrętka, kurde, od razu dostaję w D. Tak ostatnio było. Nowa szpilka, nowa nakrętka i wszystko w D poszło. I praca, i materiał, i dlatego się wkurzyłem i mówię, nie, no to już sobie pozwolę, bo to dużo się tam robi, dużo się ściąga generalnie, więc nie ma co ten. Dobra, to mamy, dojdą jeszcze smarowidło do zacisków. Coś tam jeszcze idzie chyba do samochodu, nie pamiętam. No dobra, no na razie mamy to i tyle. No. To idzie na półkę, żeby mieć pod ręką. Postaram się jakieś zaciski za pół darmo znaleźć i zrobić to wszystko na stole bez ściągania z samochodu, a później tylko hyc, podmianka, ale to nie wiem, czy tak się uda. A jak coś, to zaplanuję, ściągnę zaciski i w kieszeni zostanie na jakiejś części. Bym zrobił ten Odrdzewił je. No, malnąłbym je spokojnie. Dobra, to tyle. No i do jutra.